Yo, ziomeczki. Dzisiaj sobie zagramy w Oko. I tak. Link do całej gry będzie podany w opisie. I tak. I niestety zagramy na takim ekranie. Bardzo Was przepraszam, ale to nie moja wina, tylko głupiego tego bandita. Muszę sobie go kupić. I może mi się uda. Tak, długo, na czym to polega? Większość osób zna, większość nie. Chodzimy po jakimś takim domku opuszczonym, coś takiego, i zbieramy oka i woreczki z pieniędzmi. Oparta gra jest na tym, żeby zebrać 20 woreczków z pieniędzmi. Oka są po to, że oka to jest takie coś, że są takie oka we krwi na ścianach i chodzi o to, jak na nie klikniesz, to po prostu je zbierasz. Jeśli klikniesz Q, to widzisz oczami potwora, który cię goni. Tylko przez krótki moment. To jest głowa takiej baby, czego wiem. I tak, postaram się, jeśli będzie dużo subów, dużo lajków, to po prostu postaram się nagrać z kolegami na przykład YouTube albo samemu, co będziecie wolić. I tak, jest jedna ważna rzecz, bo jeśli chciałbym bardzo, żeby było bardzo dużo lajków, żebym mógł po prostu, jeśli będzie naprawdę dużo lajków i subskrybacji, to po prostu może przyślą mi jakieś dolary i po prostu kupię za to właśnie bandytę. Może się uda, może nie, ale wszystko opowiem na koniec. Zrobię małe cięcie i zaczekamy, aż Unity się doładuje. Dobrze, jesteśmy. Teraz sobie jesteśmy już. Teraz sobie tylko lekko ściszę, żeby było bardziej mnie słychać. Jeszcze może na wszelki wypadek przyciszę. No może być. No to możemy play. Tak, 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 wszystko wiem. Loading. O. Otworzymy sobie. Weźmiemy tak. Tyle.
To mamy pierwsze oko, zobaczmy, gdzie jest. To chyba gdzieś tutaj, ale na dole. Widzę, że to jest taki burdel. To mocny. Pójdźmy sobie stąd. Tutaj. Będziecie od tego do tego chodzić. O, run, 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 szybko. O, tutaj, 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 szybko, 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 szybko. O, wszystko drży. Aż. Zobaczymy, jak to idzie. Poszło. Zobaczymy. Ojej, ojej, ojej. Jak na razie to to nie jest na moje nerwy. Będzie tam taka idiotka tam stała, czy nie? No teraz się boję wyjść, bo... Tak, to jest blisko. No. Oczywiście jak przegram, to wyłączam to. To już nie jestem przyzwyczajony do takich horrorów. No idź, panie stąd. Specjalnie. Dobra, wychodzę, trudno.
Wow. Biegnijmy, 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 biegnijmy. Prawda, drzwi się zbagowały. Okej. Dobra, na razie nie słyszę. O, coś. A, no odłączyło mi się. Za chwilę. To się wskazywać nie bardzo trudno. Okej. No, to skąd wziąłem? Naprawdę. Nie, to naprawdę, nie no, muszę grę restartować. To chyba nie jest taka. Jezus Maria. Czemu gra mi się zbagowała? O, trauma. Oj, oj, oj. No dobra, to ja może sobie może zrobię krótką przerwę. No pauzę i spróbujemy jeszcze raz. Dobrze. Jestem. Jesteście się. No dobrze, to zaczynamy. Wziąłem sobie na jeszcze łatwiejsze, może nie będą mi się po prostu drzwi bagować. O, jest, dobra. I tak na początku to jest wiemy, ale nie, to nie to nie fair. O, nie zabrałem się na początku. Aha. Gdzie ono jest? Tutaj czy nie tutaj? O nie, ono tutaj.
Oko, to będzie oko. Jezus Maria, no naprawdę. No naprawdę. No proszę cię, gro, nawet na łapkę to przyjdzie.